Aleksandra Bacińska. Wiśniowa piosenka. Nie bój się, proszę, pamiętać, że to, co było, dogonisz. Historia, nawet ta święta, jest na odległość dłoni. Przeszłość, uwierz, kochany, szumi pamięci muszelką, tam gdzie na półce drewnianej stoją bukiety pędzelków. Płynie wiśni atrament po palcach, po ramionach, a oczy odszukane, a przestrzeń oswojona. Myślałeś, że kalendarze co roku umierają. Jak chcesz, to ci pokażę, gdzie żyją, gdzie czekają. A każdy dzień jest nowy i mógłby im się przyśnić. Strumyk amarantowy, szemrzący sokiem z wiśni. Wszystko, co niespamiętane, jest ważne, choć takie małe. Tak jak w podróży przystanek, chcę wierzyć, że nie widziałeś.